Siemanko, jesteśmy na g4skins, no i dziś będzie grubo. Dlaczego? Na streamach udało nam się zrobić takiego karambita, Case Hardened, no człowieku, XD. Też ten stream był dość, no, fartowny, ale no niestety dzisiaj mamy 670 ziko, bo dużo straciłem, ale też dużo zyskałem. Skrzynia miliarderów oddawała. Jest jeszcze konkurs do wygrania ten właśnie akacz. Link w opisie Wam zostawiam. Trzeba podać maila po prostu, żeby mogli się z Wami skontaktować. No i jak wpłacicie z kodem RAFIKOS, no to macie po prostu tutaj jakąś szansę. Fajnie można tutaj wziąć udział, no bo pewnie tych osób nie będzie jakoś dużo, więc te wasze szanse mogą być całkiem spore. Zachęcam, polecam. Zachęcam jeszcze do wbicia z linku w opisie, kod promocyjny RAFIKOS, możecie sobie tą oto skrzynkę otworzyć za friko. No to co, otworzymy jedną, zobaczymy. No, mi by nie siadło, ale może wam. Dobra, tu coś lepiej. Dobra, spokojnie, spokojnie. O, widzicie, normalnie 5 groszy na plus to jest życie. Dobra, idziemy na początku, zabawimy się jeszcze troszkę jakimiś skrzynkami, a potem pójdziemy, myślę, że na upgradera, no z tym karambitem i fajnie jakąś dwukrotność by było zrobić, nie? 10 koła to by było coś, no. Zobaczymy. Natomiast polecane, okej. Zawsze tą równą szansę atakujemy, to może dzisiaj coś innego, albo jakieś partnerskie otworzymy, co? Dobra, tylko no tutaj nie znam za bardzo ludzi. Wiem, że był jeden, który coś tam, ten kanał inwestorski miał, przez chwilę przynajmniej. Jakiś tam jego film widziałem, właśnie, Maktom. Dobra, to otworzymy sobie tego 5, no i zobaczymy, cyk, 84 ziko. Ajajaj, no trochę na minus. Jeszcze jedna szansa, ojć, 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 ojć. Dobra. Musimy otwierać chyba pojedynczo, bo tak to ten. Chodźmy równą szansę, co? Stara, dobra skrzynka, która oddaje. Fire and Water, witaj brachu. Pomińmy animację, no i daj zarobić. No, widzicie? Ojć, ojć, 2 złote? O no, ale no, zwraca od razu, nie? Ojć. <laughs> Od razu też zabiera w sumie. Dobra, ej. Dobra, ostatnie kręcenie. Nie, dobra, jak już Fire and Water nie oddaje, to coś jest nie tak. Coś jest nie tak. Dobra, idziemy z tej równej szansy, tylko jedna strata. O, to brzmi dużo lepiej. Otwórzmy jedną drogą. Zaraz nam hajs się skończy. Co jest? Dobra, nie no. Ja pierdzielę, mogłem tego nie klikać. Zostało nam 5 dych, widzowie. <laughs> Chyba że opychamy tego karambita. Ale nie no, to zabawy by nie było. Dobra, to poszukamy jakichś w sumie tańszych skrzynek. Zawsze te drogie, a może tutaj Farmit. Okej, może tutaj kryją się prawdziwe pieniądze.
No. Trzy polskie? Ojć. Dobra, spokojnie. Oj, oj, oj. Spokojnie, spokojnie. Wszystko pod kontrolą. Patrzy Ziko. Ojć. Dobra, ta skrzynia do farmienia to chyba ten. 55 groszy. Dobra, idziemy stąd. Ostatnie kręcenie. 28 zł mamy. Nieźle naszą fortunę przewaliliśmy. 28. Ból? O, tak. Tak się czuję. Dobra, cyk. Cyk. Safari Mesh. Człowieku, 12 zł. Już nie mam na nic. Dobra, USP-ki. No, może tutaj coś. Cyk. O, Guardianik, pyk. Dobra, jeszcze raz. Forest Leaves. Ostatnie kręcenie. O, dobra. Paragreen. Torkę. Dobra, to jest powiedzmy na 0, na minus. O, no plus. W jakimś dobrym, dobrym stanie. 4 na minus. 5 na minus. Ostatnie kręcenie. O. Jednak nie. Teraz. Doładuj portfel. Zostało nam dwa polskie złote. No i moment, myślę, że na który czekaliśmy wszyscy. Ja też. Dobra, tylko najpierw ulepszmy sobie coś. Dajmy za stówę. Jaki jest na to? O 5%? To całkiem dużo. Siadło tutaj. Jakby to był case hardened, patrz, to byśmy mieli. No ale dobra, czekajcie, zaraz. Jeszcze zabawmy się tutaj na 50 setnych. No dobra, ciekawe. No i cóż, no. Lecimy. Lecimy. Dwukrotność, jak mówiłem, nie będziemy się tutaj bawić. Oj, 42. Człowieku, patrz co tu... O, Desert Hydra. Co tu się dzieje? Nie, dobra, czekaj, 9 koła, zwiększmy te szanse. Ja pierdzielę, jakie skinki, nie? Marble Fadzik, Wajsiki. Nie, czekaj, Butterfly'a bierzemy. 47%. Proszę cię, no weź, oddaj, nie? Ostatnio się zatrzymaliśmy w tym miejscu. Tak, i tutaj nie siadło. Dobra, nowy rekord, 9000 zł. Tyle jeszcze nie mieliśmy. Nigdy. 15 damy? <laughs> Zaszalejemy. O, iBuy Power. Co ja bym stąd chciał? Karambit Fade? Dobra, proste. 41%. To robimy jeszcze raz i mamy chyba maksa, bo więc nie wiem, czy są droższe skiny na stronce. Proszę cię. Tak, tak. Dobra, człowieku, mamy... To jest Factory New. Factory New. Dobra. Ej, nie ma już chyba droższych. 25 koła? Ta. Człowieku, tylko te sport glovesy z... Dobra, proszę cię, proszę cię, nie troluj mnie. Nice. Człowieku, mamy sport glovesy za 20 koła. Nie ma już nic droższego do ulepszenia na stronce. <laughs> Człowieku, widzisz to co ja?
I ja cię kręcę. No to co, udało się. Znaczy skrzynki to tam XD, ale ten upgrader? Upgrader to jest szef, dzisiaj przynajmniej. Dzisiaj oddał. No i co, elegancko. Zachęcam do wbijania na stronkę. Link w opisie, no i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, pa!